Giga Chad Rainbow Friends jest w stanie pokonać wszystkich, nawet święte kible. I nawet mega święta sraczka nie pokona go. Nie ma takiej opcji. Nie ma. On jest ponad to. Dawaj! Bo! Jotaro! Muda, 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 muda. W dzisiejszym fascynującym odcinku Sharikana witajcie ponownie w Gmodzie, w którym to Skibidi Toilet zaatakowało naszą planetę i musimy pozbyć się ich za pomocą kameramenów oraz broni niekonwencjonalnej i karabinów maszynowych i, nie wiem, pizzy hawajskiej. Dzisiejszym moim pomocnikiem będzie Freddy z FNAFa, którego znacie i tak średnio lubicie, ale będzie mi pomagał, bo <laughs> nie mam innych pracowników. <laughs> Także łapa w górę i lecimy z tematem. Dzisiaj będziemy walczyli ze Skibidi No i żeś mój traktorek wywalił. Ze Skibidi Toilet będziemy.
Dobra, już nie będę, już nie będę.
Ja będę reprezentował kameramenów, tak, bo mam taką tajną technologię, słyszysz?
Tak. Tak. Dobrze.
Mam kameramenów, oni będą potrafili obronić naszą ludzkość.
Twoi kamerameni mogą nagrywać po prostu, jak moja główka wychodzi z toalety i się na nich patrzy.
To źle zabrzmiało.
Rozwala jednym strzałem.
<laughs> To źle zabrzmiało.
Nieważne, jak to zabrzmiało.
Może lubisz, jak ktoś ci sra na ryj, ale ja ogólnie nie preferuję takich.
Nie.
<laughs> Ja ci pokażę w takim razie moją technologię. Ostatnie dzieło na Podlasiu, jakie udało się nam osiągnąć.
No.
Dzieło technologiczne, kameramena.
Tak?
Popatrzcie.
Zgapiliście Siren Heada, jest tylko że zamiast syreny jest kamera, tak?
Look at this.
Ojej, ale niesamowite.
Look at this. Widzisz to?
A pokazać ci coś, pokazać ci coś, pokazać ci coś, patrz.
No, pokaż to swoje kible.
No i co, no i co? No i co?
I co? Czekaj, bo mój jeszcze nie zaczął strzelać. Czemu twój granatami napieprza?
Pa, pa, pa. To była rozgrzewka, to była rozgrzewka, to się nie liczy.
Co się stało właśnie? Czyżby twojego biednego Skibidi Toilet ktoś rozwalił? Ej, co jest?
No co, no co, no biją się, biją się, nie?
Mój biedny kameraman jest... Co to, jakiegoś gopnika przyzwałeś? Ej, no nie, no nie, no nie, balaka, laka, gia... No, no wiesz co, ale że ty jesteś takim zdrajcą narodu.
Prosto, prosto.
Nie dość, że jesteś animatronikiem śmierdzącym.
Ty i to twoje głupie Podlasie, ty i to twoje śmierdzące Podlasie.
Nie dość, że jesteś śmierdzącym animatronikiem, to jeszcze jesteś za Skibidi.
Nie dotykasz mi nawet stópek z tymi potworami.
Ja cię spłuczę.
Zobacz, zobacz.
Spłuczę cię! Spłuczę cię razem z nimi.
Powodzenia ci życzę, ja ci po prostu wyłączę nagrywanie.
<laughs> O, to czekaj, bo to... <laughs> On tam walczy! On tam...
No, co robi, co robi?
No był...
Leży i się opala w tym ogniu pięknym. Zobacz, to jest aktualnie...
Cicho bądź! Ale jaki był odważny! To ich więcej po prostu trzeba! Do boju, moi kamerameni!
No i co, no i co, no i co?
Walczcie w imieniu Podlasia! No niesprawiedliwe, bo...
No, no. Spłukałem ich.
No ci nawet nie chcieli walczyć. Okej, ale twój kibel ma granaty, nie?
No, no.
A tak nie było w lore, okej? Ten Skibidi nie po...
Oj, dobra, oj, dobra.
Oszustwo!
Ale ktoś mógł spłukać granat i ten granat przez kanalizację przez przypadek akurat w tym samym momencie wypadł, więc to jest czysty przypadek, a nie, że to jest jakieś nie fair.
A czy ciebie ktoś kiedykolwiek spłukał? Mam nadzieję, że tak. Dobra. Uwaga, leci jaki giga...
No, no i co, no i co?
Medium cameraman.
Pocałuj mnie w ceramikę.
Ej, co jest nie tak z tym? Co to za jakiś gopnik destroyer jest, no? To jest niesprawiedliwe w ogóle.
Kręci się, kręci się, on ma jest teraz w wirze spłuczki.
Dobra, Dobra, spłukaj go!
No, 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 próbuj sobie, próbuj sobie.
Spłukaj go!
Próbuj sobie.
Dobrze, z buta mu pociśnij. Dobrze. Ej, oni walczą teraz.
Nie da rady, nie da rady.
A! Został wyeliminowany! O, widziałeś, co zrobił? Użył swojej tajnej...
To nie było fair, to nie było fair.
Włączył mu telewizję polską na swoim projektorze i został zniszczony po prostu. <laughs> Takie małe główienko, takie małe Z czym to ludzi, z czym to ludzi?
Dobra, dobra. No to była rozgrzewka, to była rozgrzewka.
Takim małym gówienkiem, proszę cię. <laughs> Mi się podoba to bardzo, jak oni <laughs> Mi się bardzo podoba to, jak oni umierają i na do widzenia mówią yes, yes.
Jeszcze sobie z nim poradzę.
<laughs> Wow, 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 wow. Co to za apokalipsa?
No co, no co?
Co to za apokalipsa tu się dzieje teraz?
Łatwo, łatwo, łatwo.
Poczekaj, mój zaraz cię pak ci buta sprzeda, widziałeś to? No, Okej, dobra, na razie zostawię cię, bo jeszcze nie wygrałem.
O, lipka jasna. Jeszcze nie wygrałeś.
Okej, użyjemy teraz tego. Speakerman! <laughs> Ale mix. Wow!
O, ale jej to nie walczymy.
Wow! Użył bass atak, włączył mu techno.
Miały być pięści.
Jesus Christ, co jest?
O!
Ej, on może ich spychać teraz.
O!
Nice! Atak basem, hard bass, ciki briki w damkie!
Słyszysz tę muzykę, co z niego leci? Dawaj kibel!
Nie!
Dobrze, prosto, twój subwoofer się złamał.
Nie, nie, za mało hard bassu.
Jeszcze.
Dobra, dobra, let's go. Cameraman, dawaj, dawaj, jesteś w stanie ich pokonać.
No.
Tak, tak. Ojejku, ktoś ich spłukał.
Ojeju, bo byli już trochę obici.
Ojejku, ktoś ich spłukał. Ej, co ty robisz? <laughs> Jaką hydrę stworzył teraz.
Ja nic, nic.
<laughs> Wiesz, że nie mają szans z moim Speakermanem. To jest najnowsze osiągnięcie technologiczne. Nawet Tony Stark nie miał czegoś takiego w Iron Manie.
Tak.
Avengersi płakali, jak to widzieli. On jest takim gigakoksem.
Tak. Dupa.
Widzisz to? Widzisz to? Widzisz? Już jeden kibel poszedł się właśnie paść. Tak ich spłukał. Możesz sobie na pamiątkę zatrzymać ten trzyosobowy kibel. Akurat na twoją wielką dupę żelazną będzie pasował.
No już się nie zesraj tam.
<laughs> Tobie się zestram, jak tam będziesz w środku tego kibla. <laughs> Nie dasz rady ich pokonać. Mua, chła, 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 chła. Niezniszczalny. Mua, chła, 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 chła. Okej, Freddy, to teraz runda druga. Musisz przyznać, że jednak Skibidi przegrało i jesteś teraz z kameramenami. A to oznacza, że teraz musisz ich rozjechać swoim bułkowozem.
Nie. Dajesz mi ciężkie wyzwanie, ale podoba mi się to, że jest nim bułkowóz.
Tak.
Spoko, wchodzę w to.
Freddy, czy jesteś gotowy? Pojedynek Skibidi kontra Ferdynand i jego bułkowóz.
Bułowóz!
Wow. <laughs>
Nieważne.
Okej, chyba przesadziłem. Może zacznijmy od jednego kibelka na początek? Freddy! <laughs> Łap bułobus!
Czekaj, dolatuję, dolatuję.
Tu masz bułobus. O matko, nie spodziewałem się tego, że oni cię tak na hita wezmą i zjadą. Dobra, skibiribi! Ale nie mnie, deklu jeden. On podskakuje!
O, on skacze.
<laughs> No, musisz w niego wjechać.
O, o.
Spłucz go, pociągnij go za spłuczkę. Dasz radę!
O, to będzie ciężkie.
<laughs> Ej, ej! Spłukałeś go!
Tak, łatwo, łatwo.
Spłukałeś go! Udało ci się. Dobra, jednego ci się udało pokonać.
Wiedziałem, że mój bułowóz da radę.
Wow, dobra, uwaga, Skibidi terrorysta. <laughs> Musisz terrorystę porobić. Dawaj, kibel terrorysta. What the hell?
Sam się porobił, sam się porobił, proste.
Co to jest? Czemu on wylatuje w powietrze? Dawaj, wjedź mu swoją bułą do mordy.
O!
<laughs> Freddy, żyjesz jeszcze? <laughs>
Tak, żyję.
Ale co to za życie, nie? Skibidi Toilet Andrew. Let's go! <laughs> Dawaj, Andrew, rozjedź go! Znaczy, Freddy, jestem za tobą, ty go rozjedź. Chyba potrzebujesz pomocy.
Nie, nie potrzebuję, jest dobrze, jest dobrze.
Nie jest dobrze. Oni wygrywają.
Porobię go, porobię go.
Freddy, oni wygrywają. Muszę ci pomóc. Kibel! Giń! Matko jedyna, czemu on taki twardy jest? Zniszczę cię! Przebrzydły kiblu! Cholera jasna, one są niezniszczalne. To oznacza tylko jedno. Gdzie zwykła broń nie pomoże, tam OP broń admina dopomoże. Dobra, Freddy, ty jesteś bezużyteczny tym bułkowozem.
Ja nie.
Wyjdź z niego. Wyłaź z niego!
Wiesz co, wydaje mi się, że pan mi lepiej szły.
Jesteś useless. Jesteś useless.
Oj, bo mi sałatka się trochę zepsuła i już bułkowóz nagle nie rozjeżdża. Oj, strasznie, no.
Będziesz walczył z kameramenem teraz. Co ty na to? Ale z takim zwykłym kameramenem, żebyś miał jakieś szanse. Gdzie oni biegną? Ej, czemu mnie? Ja jestem waszym stwórcą! No co za mędy społeczne po prostu. I weź tu takich...
Sądzę, że mają to gdzieś.
Weź tu zatrudnij takich ludzi w ogóle. Dobra, kamerameny, niszczcie Frediego! Zniszczcie go. Ej, wiesz, one za tobą biegną. <laughs> Tak tylko chciałem powiedzieć. Zobaczymy, czy dasz radę je rozjechać. Ale to są potężne kamerameny. No, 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 pokaż, pokaż, pokaż. Kamerameni do boju! Trzeba zniszczyć tego FNAFa! Kible udało się nam pokonać. To teraz jeszcze animatroniki zostały. Ale ci chcą sprzedać buta, nie? Pa, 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 pa. Okej, to mi sprzedaje buta. <laughs> Co ty zrobiłeś? On, widziałeś, co on zrobił? On odpalił jakiś JoJo reference.
Co?
Ten, co stoi na tobie. On jakiś muda, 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 muda robi.
Właśnie widzę. W końcu ich rozjadę.
Nie, nie możesz ich rozjechać. To jest najnowocześniejsza technologia, mówię ci. Dobra, czas tego użyć. Jak cię goni? <laughs> Co? Rozjechałeś kogoś? Nie! Mamy straty w ludziach! Mamy straty! A on do mnie strzela w ogóle czymś. Do ciebie też.
To może próbował.
<laughs> No to...
O nie, nie, tylko nie woda!
Tak...
Tylko nie woda, pomocy!
Tego dużego nie rozjedziesz tak na pewno. What the Bułkowóz wyleciał w kosmos teraz właśnie w tym momencie. Dobra, masz, walcz z nim, walcz z nim! Taki mały gigachad cameraman. Let's go! Walka 1 na 1. Freddy z bułowozem kontra cameraman. Który z nich wygra? Okaże się już za 30 lat, bo Freddy to nie potrafi tym sterować. Matko jedyna, Freddy. Rozczarowaniem jesteś potężnym. A on cię w ogóle nie atakuje, nie?
Oj, tam zaraz rozczarowaniem.
Atakuj go, Spider! Spider głośnik! Tak, użyj basu!
Co możesz próbować grać głośno? Nic nie słyszę.
<laughs> Użyj basu! On ci nic nie robi? Naprawdę? To nic nie robi? Okej, dodajmy efekty specjalne. Woo!
O!
<laughs> Dobra, to teraz zostaje jeszcze mega boss. To jest ostateczny pojedynek.
Dawaj go, dawaj go mi!
On ci z buta pojedzie, nie? What?
A, gówno mi zrobi.
On mnie załatwił, nie? On mnie zabił, a byłem od niego 30 metrów. Jaką falę uderzeniowe robi w ogóle. Mówię, to jest gigacze.
A, człowiek z garniturem na mnie nie działa.
Poczekaj, tylko cię trafi w ten głupi ryj. <laughs> Z buta ci pociśnie.
No, może próbować.
No dawaj, kameraman, użyj mocy! Miłości albo czegoś tam, nie wiem, czego wy tam używacie. To nie działa na ciebie. Oh my god, a to oznacza tylko jedno. Muszę mu pomóc. <laughs> Jak wskoczył na mnie! Jak na mnie wskoczył!
Należało ci się.
Wow! Ty wiesz, że jego to go zabolało ogólnie.
Widzę, widzę.
To
Powoli, powoli idzie spać. Tak powoli.
bardzo pomalutku sobie idzie zasnąć teraz w tym momencie. Dobra, Ban Ban, walcz w imieniu ludzi! Garden of Ban Ban! Zniszczymy te kible! Czy Ban Ban nie umie korzystać z toalety? No tak to wygląda, że nie potrafi korzystać z niej.
A czy toaleta potrafi być toaletą?
<laughs>
Bo też nie widzę tego, żeby potrafiła być toaletą.
O! Chyba się wysadziła w powietrze. Sama siebie spłukała. Widzisz, jaki są beznadziejne to...
No i zaczął pakować za ścianką, no.
<laughs> Errorami pakuje. To jest mój człowiek. To jest mój człowiek. Który wygra? Garden of Ban Ban musi wygrać. Oni wszyscy się zaczęli bić teraz. Oni teraz między sobą walczą.
Nie, każdy się rzucili na jeden kibel.
Co jest?
Ja myślałem, że będą chociaż współpracowali.
Czemu? A, bo to jest kibel z Podlasia. A te są z Sosnowca, widzisz?
O, Judasze.
No, walczą między sobą. Walka o teren. <laughs> Oddzielnie walczą. No to już jest trochę przegięcie chyba, nie? Nie wydaje ci się?
No nie wiem, nie wiem.
Ale jak wygra... Okej, no, okej, on nie miał jak tego wygrać, jasne? To jest gigachat kibel, nie? To jest gopnik kibel. <laughs> O nie, święty kibel.
Bóg kibli.
O, co on robi?
O, o,
Co? <laughs>
o, o.
Co? On używa świętej sraki! Święta sraka pokonała Garden of Ban Ban.
No myślę, że nie masz przebicia na to.
No to użyję Kupamena. Kupamen! Przepchaj kibel! Kupamen! Kupamen! Do boju! Kupamen się wysrał. Dobra, Kupamen, idź stąd. Nie nadajesz się do tej walki. Dobra, to jest dopiero Kupamen. To jest taka mała Kupamen. <laughs> Ej, no on już ultimate'a używa na początku. Jak on ma wygrać? No i zesrał się mu na ryj. No i elo, i fajnie było. <laughs> Wiesz, że odkryłem jeszcze dwóch ludzi? Odkryłem takiego głośnikmena. Jesus Christ! Okej, oni zaczęli walczyć między sobą w ogóle. Ale co to są za gigachat kible? Co się tu dzieje?
Ja takiego biednego jednego głośniczka jakiegoś w mono jeszcze przyzwałem, a ty od razu jakąś armię Skibidibi przyzywasz. Tak? No to masz stereo hi-fi!
No.
Let's go! <laughs> To jest mój champion. O nie! Nie! Został wyrąbany w kosmos, ale wrócił! Walcz, Speakerman! Użyj mocy granatów i rakiety! Dawaj!
Wiesz co, nie chcę cię martwić, ale widzę, że twój stary głośnik bił się z niczym.
Tak! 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 Został pokonany. Rozwalił go. Rozwalił twój kibel obsrany. Słyszysz?
Nic nie rozwalił, nie widziałem.
Jak nie rozwalił? Pa, jaki mu nalot zrobił teraz. Widziałeś, jaki mu nalot zrobił? <laughs> Terroryście zrobił nalot. To brzmi śmiesznie. <laughs> Hagi wagi! Zeżryj kibel. Ja bym nie jadł z tego kibla.
Czy on zjadł kibel?
No, to jest okropne po prostu, nie? Hagi wagi, pogromca kibli. On je kibel. Patrz, patrz, patrz!
No i co?
Nie!
No i co?
No dobra, to jest potem... Nie, no to jest gopnik kibel, no. Jak Hagi Wagi ma sens? Co on mu robi w ogóle?
Co się z nim dzieje?
<laughs> Ej, ale nie używaj gopnika, bo to jest...
No, jest, jest.
Ja używam zwykłego Hagiego, jak chcesz.
No ja też używam zwykły kibel, tylko że w nim głowa spłukana, no.
Aha. A, to dobra, to zwykły Hagi Wagi. No, taki bardzo zwykły Hagi Wagi. Taki bardzo, bardzo, no.
Tak? Tak? Chcesz tego?
Ojejku, chyba ktoś kogoś zjadł.
Dobra. Dobra, dobra, skoro tak.
Oj, ktoś kogoś zjadł i jak się z tym czujesz? No nie! Hagi, dasz radę!
Nie, on chyba idzie.
Hagi, zjesz ten kibel! <laughs> Hagi!
Modły zostaną wysłuchane.
Hagi, zjedz kibel! No zjedz go! Dobrze, jedz go! Dasz radę!
Nie da z nim rady, nie zda z nim, nie.
Nie takie kible w buzi miałeś. Nie takie gówno żarłeś. Jadłeś już...
Ale jego krzyk odstrasza.
Jadłeś Garden of Ban Ban.
Oszukujesz.
<laughs> No nie, no nie. Wiem.
Dobrze wiesz, co trzeba sprawdzić.
Wiem, co trzeba sprawdzić. Już właśnie to nadchodzi. Dzień ostatecznego rozliczenia. Giga Chat, Mega Hulk. Giga Chat! Rainbow Friends! Do boju! Użyjcie mocy Fortnite! Let's go!
Nie, nie, to się nie dzieje, to się nie dzieje.
Wow! Okej. To się dzieje właśnie w tym momencie. Zostałeś zniszczony przez Rainbow Friends. Giga Chat Rainbow Friends jest w stanie pokonać wszystkich, nawet święte kible. I nawet mega święta sraczka nie pokona go. Nie ma takiej opcji. Nie ma. On jest ponad to. Dawaj! Bo! Jotaro! Muda, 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 muda. <laughs>
Ała, ała, ała.
What the hell?
Cholipka, cholipka, za dużo.
Ale on jak się wkurzy, to nie ma przebacz. No, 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 spokojnie, spokojnie. On jest super. To jest mój champion. <laughs> Że ty się jeszcze nie poddałeś.
To się nie może tak skończyć.
To się musi tak skończyć. Rainbow Friendsy pokonały Skibidi Toilet. Czy ktoś się tego spodziewał? Ja na pewno nie. Moi kochani, jeżeli odcineczek wam się podobał, to oczywiście zostawcie łapę w górę oraz subika z dzwoneczkiem, żeby kolejne takie materiały was nie ominęły. Ja się z wami ciepło żegnam. Do usłyszenia. Bye!